Witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z podboju na wyspie Chark. Nie na wyspie, na wyspie Wake. Z latania myśliwcem, tak jest, z tego myśliwca. To jest MF-35, F-35, samolot z płaskiego startu i lądowania. I dzisiaj planuję dla was z niego zrobić dla was materiał. Uuu, flary muszę wypuścić, bo leciała do mnie rakieta. Możecie podziwiać mój nawet niezły wynik. Naprawdę nieźle mi poszło. Od początku tutaj latam z samolotem, więc naprawdę jest co podziwiać. Chociażby <clears throat> ciężko będzie mi coś ustrzelić, ponieważ samolotami naprawdę słabo latam, chociaż ktoś tam dostał, ktoś tam dostał, no niestety nie udało mi się nikogo ustrzelić. A i wystrzeliłem flary, nie wiem po co. Jak widać ładny, bardzo zapowiada się fajna, fajna runda myśliwcem. Ktoś mi namierza. Mam nadzieję, że mnie nie rozwalą od razu. To jest let's play, już dawno miałem go zrobić, jednakże jakoś nigdy nie mogłem znaleźć okazji. I dopiero jest teraz, więc przepraszam tego, kogo obiecałem ten let's play. Nie pamiętam jego niku, bardzo go za to przepraszam, że nie zrobiłem go wcześniej. Nie było po prostu okazji, naprawdę przepraszam. No ale jak już jest, to już naprawdę warto polatać tymi samolotami, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny sport <clears throat> w Battlefieldzie. I naprawdę fajnie, fajnie się tu lata. Może kogoś wyczaję, to bym zabił kogoś, ale wątpię, czy mi się to uda. Niestety mi się nie udało nikogo zabić. Ajajaj, naprawdę ciężko jest tak zabić kolesia bezpośrednio. Najlepiej poluje się na czołgi, na inne samoloty, na inne pojazdy powietrzne. To jest nasza kamera pościgowa. Z niej głównie patrzę, kurde, znowu wypuściłem te flary. No niestety znowu nikt, znowu nic. Znowu nic kogoś się ani nic nie udało ustrzelić. Liczę może nawet na unieruchomienie jakiegoś pojazdu, nawet samochodu, nawet jakiejś amfibii. Byle co, byle żeby było. Liczę na to, gdyż naprawdę warto jest podekspić. Aj, jeździć z drugiej strony. Jeszcze raz zrobię nawrót i spróbuję go ustrzelić. Naprawdę. Kurde, ktoś mi chyba siedzi na ogonie. Bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie. Chyba my mamy lotnisko, więc to jest raczej niemożliwe, żeby ktoś mi siedział na ogonie, ale mniejsza. Ale jest, jest, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Nie! Jeszcze się odbiłem od dna. <laughs> Co tu zrobić? Co tu zrobić, by ładnie ustrzelić koleś? Wow! Teraz się spieszyłem w ogóle. Chciałem rozwalić tam samochód, samolot. Oj, rakieta we mnie leciała. Bodajże tak. Od samego mówienia po prostu nie słyszę tych dźwięków wydobywających się z mojego odrzutowca. Jest, autoko. Może mi się uda. Udało mi się, dostał, ale niestety nie został ani unieruchomiony, ani nie dostał niestety Ani jeden członek jego załogi. No szkoda, no szkoda, naprawdę chcę coś ustrzelić dzisiaj. Ten let's play na pewno będzie tylko z poznaku odrzutowca, nie będę jakiś się bawił w jakieś nawyzywanie specjalne. Po prostu chcę uwiecznić ładną rundę latania odrzutowcem. No i nie wiem, czy mi się to uda. Nie chcę też jakiś zmieszać diametralnie pułapów i żeby nie zaczepić jakąś antenę albo coś, bo naprawdę to jest naprawdę straszne, jeżeli się zaczepi o antenę. Ma się dobrą rundę. <clears throat> Może mi się przynajmniej bombę uda rozwalić. Nie, nie udało mi się też rozwalić nic. Teraz się chyba przerzuci samolot mój na płaski po prostu. Ła, ale żem urwał. Ale to chyba od kogoś mojego, ponieważ nie ujęło mi to ani grama HP. O Jezus, co tutaj się dzieje? <laughs> Jak widać, moje umiejętności są bardzo, bardzo nieduże, jeśli chodzi o samolot. Ciężko mi tutaj coś w ogóle ugrać samolotem, ale tak się lata samolotami właśnie. Wystrzeliłem flary, wystrzeliłem flary, flary poszły. Bardzo miło. Aha, jeszcze jeden temat, który pragnę z wami poruszyć. Nie! Czy ta rakieta mnie dogoni? Nie! A, dostałem, cholercia! Jak niemiło, jak niemiło, jak niemiło, ale to nic. Spróbuję wyskoczyć tutaj nad którąś bazą i będę kontynuował temat związany z dzisiejszym let's playem. Jak widzicie, gram z M60. M60 bardzo fajna broń, naprawdę warta polecenia, gdyż jest naprawdę... Kiedyś mi się z nią grało cholernie, cholernie, felernie, ale dzisiaj już naprawdę miło się z nią gra. I naprawdę fajnie, fajnie jest tutaj się pobawić z M60. Gra mi troszeczkę klatkuje, ale nie widzę problemu, żeby nie nagrywać, nie kontynuować tego let's playa. O, widać, ktoś mi zostawił fajny środek transportu, czyli spycharkę. Miałem jeszcze mówić trochę o Armored Fury, ale to już później, to już kiedy indziej powiem. Nie będę was teraz z tym zanudzał. Teraz będzie dużo let's play z BF-a, gdyż naprawdę bardzo, bardzo fajnie się mi w niego gra. Ostatnio lamiłem, ale teraz jakoś jest teraz tendencja zwyżkowa, więc coraz lepiej mi się w niego gra. Bardzo to jest miłe, ponieważ bardzo lubię Battlefielda i to jest naprawdę rewelacyjna gierka. A jeszcze pozwala na takie rzeczy jak latanie śmigłowcami TP, to już w ogóle jest naprawdę genialnie. Nie będę się tutaj bawił w tą spycharkę, idę dalej. Może powiem wam o tym buildzie, którym teraz chodzę, czyli tak. To jest żołnierz wsparcia z M60, ciężką bronią, ale bardzo, bardzo skuteczną i dobrą. Szczególnie dobrą w bliskim kontakcie, na dalszych kontaktach już się trochę gubi. Ale to nic, to nic, to mi w ogóle praktycznie w niej nie przeszkadza, jest naprawdę bardzo skuteczna. Co to widać po wyniku, 21-3 jest naprawdę nieźle. No i nie widzę problemu, by nie grać z nim troszeczkę dłużej. Tutaj mamy naszych, ale oni tam spróbuję snajfować tego kolesia. No i niestety tak działa knife w BF-ie. Jest, dostał, bardzo miło.
Bardzo miło, że dostał koleś z noża. Dalej, dalej uskuteczniamy naszą bitwę. Ach, tutaj koleś, myślałem, że go ustrzelę, lecz ktoś mnie ubiegł, ktoś mi go odebrał, tego też. Ale nie ma się co smucić, naprawdę nie ma się co smucić, jest tutaj wiele okazji do zdobycia potencjalnych killi, zdobycia potencjalnych zabójstw. No ale też trzeba patrzeć na plecy i patrzeć, co się robi poza frontem, ponieważ można też w bardzo łatwy sposób stracić życie. Jak widać, bardzo mi to na razie ładnie tutaj wychodzi. Mam nadzieję, że tutaj jest jakiś samochód potencjalny wroga. Tam jest jeszcze koleś zabłąkany, może mi się go uda ustrzelić. No niestety, niestety mi się nie udało, ale ta baza należy do wroga, więc bardzo łatwo będzie mi ją przenieść. Aaaa, skończyła mi się amunicja. No i tak to niestety się czasem zdarza, że jeżeli się skończy amunicja, to jest po nas. Koleś zabił mnie z QBZ z Kobrą kolimatorem. Może jest jakiś fajny środek transportu. Niestety nic nie widzę ciekawego, więc się zrespię znowuż tym naszym kochanym wsparciem. Może tutaj jest koleś do zabicia. Dobra, jednego ustrzeliłem. Tutaj widziałem, ale koleś tutaj przyszedł, więc na pewno już nie będzie nikogo. Szkoda. Ponieważ byłaby ładna okazja kolejna do zdobycia kolejnego killsa i jest. I jak mówiłem, już tak się stało. Boję się, żeby mnie nikt nie ustrzelił, bo naprawdę to jest naprawdę porażka, jeżeli ktoś mnie ustrzeli. Tutaj jeszcze koleś ze snajperką dostał. No jak widzicie, teraz musimy przejąć ten punkt B, bo mamy bardzo, bardzo dużą tendencję zwyżkową. I pasowałoby go przejąć, gdyż to jest naprawdę bardzo by nam to ułatwiło przejęcie tego, przejęcie prowadzenia, mimo iż mamy bardzo dużą przewagę. Jak widzicie, siekę ich równo, bardzo fajnie mi to wychodzi. Miło się tu gra, naprawdę. Ale ich tu jest! Aaaa! Nie! Zabijajcie mnie! Ja chcę żyć i zabijać dalej! No niestety, no mówię, naprawdę ciężko tutaj jest coś ugrać. Dobrze, musimy zmienić trochę styl gry, musimy zmienić troszkę tą broń. Ta broń, mimo iż jest rewelacja, rewelacja, Francja, rewelacja, to trzeba jej coś ulepszyć. Nie mam tu nic. Mam większy magazynek, to jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Jak już mówiłem, większy magazynek mi będzie umożliwił to, że będę dłużej na polu bitwy. To jest naprawdę przydatne rozwiązanie. Oj, ktoś tu idzie. Spokojnie, spokojnie. Widzimy go i potraktujemy z mojego M60. No właśnie, tak myślałem. Koleś na widok M60 trochę O, widzę, że ktoś mi zajął czołg, no ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Niechaj zajmie. Tima z balanced, no nie ma problemu, nie ma problemu z Może ja pojadę? Dobra, dzięki koleżko, że mi umożliwiłeś jazdę tym czołgiem. Przyjmuję plażę, więc podejrzymy do plaży. To jest, musi być nasz czas na plaży, gdyż no plaża jest naprawdę bardzo dużym, bardzo ważnym punktem strategicznym. No ale na pewno punkt C, którym jest lotnisko i na którym są samoloty, jest dużo ważniejszy, więc na nim się na razie skupimy. Gdzie tu może koleś siedzieć? Gdzie tu może koleś siedzieć, że przejmuje nam ten punkt? To ja nie wiem, z czołgu na razie ruszał się nie będę, gdyż to jest naprawdę bardzo dobry środek transportu. I nie dość, że dobrze uzbrojony, to jeszcze naprawdę bardzo, bardzo szybki.
Może mi się uda kolesia zabić. No, dziękuję ci bardzo, że mnie obroniłeś przed tym potencjalnym zabójcą. Tutaj ta spycharka trochę mi przeszkodzi zajęcie tego punktu, więc wychodzę z czołgu, nie ma co. Muszę... Tutaj jest czołg, tutaj jest nasz czołg, więc nie będę jakoś się strasznie nim przejmował. Nie ma co się przejmować naszym czołgiem. No i asysta przy przejęciu flagi, bardzo, bardzo miła asysta. Przejęli nam ten punkt D czy nie? <clears throat> No, nie przejęli, to miło. Szkoda, że dzisiaj nie ujarzmiłem jeszcze jakiegoś samolotu. Szkoda, bo na pewno byłoby to naprawdę miłe, gdybym jeszcze coś ustrzelił z samolotu, ale no szkoda, no szkoda, jeszcze będzie na pewno let's play z samolotu, to o to się nie martwcie. Jak widzicie, bardzo przyzwoicie mi poszło, zobaczmy, jak tam statystyki. Stosunek zabitych zgonów 6,40, naprawdę, naprawdę bardzo dobra runda. Na pewno teraz będę kręcił więcej z podboju, bo widzę, jak są to dobre, bardzo, bardzo dobre rundy. Mam nadzieję, że kurczę, żeby mi wystarczyło na ten let's play miejsca na dysku, więc teraz przerwę i zaczniemy na kolejnej rundzie. No i dobrze, jestem już z powrotem, znowu Wyspa Wake. Zresztą to jest taki serwer, gdzie jest tylko Wyspa Wake, więc naprawdę miły serwer. Bardzo, bardzo miło mi się tutaj gra. Może mi się uda. Jest subflanker i mam go. Nie mam niestety samolotów, nie udało mi się ich wyrwać na przejażdżkę. Ale mi się uda wyrwać czołg. Nie udało mi się także z czołgiem. Jednakże jestem pasażerem. To nic, naprawdę nie ma się czym przejmować. Jak najbardziej trzeba teraz bronić <clears throat> tych punktów przed najazdem wroga, gdyż to jest naprawdę, teraz te punkty są naprawdę bardzo, bardzo... Oj, no co ty, człowieku, robisz? Dlaczego zniszczyłeś nam ten helikopter? Jest tutaj na serwerze Drylo XN z kanału, więc na pewno będzie się cieszył na pewno. Zresztą zaraz mu napiszę, że będzie na let's playu, więc może będzie sprawił mu to jakąś przyjemność. No niestety Noobsteak My Viper, ktoś tam się bulwersuje. Nie wiem o co, nie wiem jak, nie wiem po co, ale się bulwersuje. Dobra, które punkty mogą być potencjalnymi ofiarami pierwszego przejęcia? Nie wiadomo, tak zawsze się na początku bardzo to powoli rozwija, lecz później jest coraz, coraz lepiej. Naprawdę coraz, coraz więcej tego jest towaru. Oj, tutaj leci na mnie niestety, może mnie zabić. Ale przeleciał, jest, uff, to chciał to zrobić, co ja planowałem na poprzedniej rundzie. Czyli zabić mnie po prostu z czołgu, ale tam już widzę, że ktoś tam się organizuje, widzę. A nie, myślałem, że to jest snajper, ale to był helikopter z soflamem. Z soflamem, z namierzaniem po prostu naszych. No dużo mu tym... A, no widzicie, no i to jest coś, czego nie lubię. Nie lubię, jak ktoś z helikoptera mnie zabija, ktoś z takiej wielkiej odległości mnie zabije. To jest naprawdę nieprzyjemne, no ale to musimy przeżyć, no każdy musi to przeżyć, gdyż to jest naprawdę esencja tejże gry. No dlaczego Drylo się... O, ktoś tam przyjął, więc się... A, jest chyba... Nie, nie dostałem. Ale nie było. Dobra, idziemy dalej z moim M60, no naprawdę ciężko tutaj się na razie coś rozegrać, bo naprawdę przejęli nam punkt E. Uff. Trzeba się na niego zemścić, trzeba na niego się wybrać. Zobaczymy coś, co się nam uda.
zrobić. Widzę, że ten punkt E jest bardzo, bardzo niedaleko. Ale tam już jedzie czołg, bardzo niemiło. Uch, żebym się zdążył schować. No już mnie zauważyli, już mnie wyczaili. Więc mogę się nie zdążyć skryć. Uciekam, uciekam od nich, bo naprawdę zaraz mnie wszyscy wyczają i będą... Ajajaj! No i widzicie, no i to się dzieje, jak naprawdę jestem nieuważny. To jest coś, czego nie lubię. Zapowiadała się naprawdę rewelacyjna runda. Tak to jest 2-0 na minusie. No ale tak to jest, tak to już jest. <laughs> Jakby, co by tutaj zrobić? Co by tutaj im jakby tutaj im uprzykrzyć życie? No to trudno, jeszcze się raz zrespimy tym, a jak się nie zrespimy, to weźmiemy sobie miny i technika. Tak jest. Ktoś tu może podejdzie, podejdź, ktoś jest tutaj, potencjalna ofiara naszego mordu i pięknie nam ten mord wyszedł, naprawdę no to jest piękne. Kiedy zaczajony na wroga podpatruję jego poczynania i na sekundę przed jego obróceniem się w moim kierunku, by do mnie strzelić, zabijam go. To jest naprawdę rewelacyjne. Można podziwiać piękne morze stworzone za pomocą silnika Frostbite 2. Naprawdę pięknie tutaj wszystko zostało zrobione. Filtr, który pozwala podejrzeć słońce. Mam nadzieję, że tam jest koleś, tam się nawalają nieźle. Uuu, ale żeś mi wyskoczył, człowieku! Jezus. Jeszcze się zabiłeś. Niestety ujawniłeś moją pozycję, co jest bardzo niemiłe z twojej strony. Ale no nic, no to jest niestety esencja tego, że się pojawił. Tutaj mamy autko, sobie podstawimy na niego C4 jedno i ktoś może wejdzie. Jakiś przeciwnik wejdzie w jego posiadanie i niestety źle skończy. <clears throat> Dobra, pięknie przyjęta flaga. I like it very much. No czekaj, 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 czekaj na mnie, cholero. Czego żeś na mnie nie poczekał? A tak by się zapowiadało pięknie. No tak to niestety jest. No dobra, tam przyjmuję punkt B, no ale ja się do punktu B raczej na pewno nie wybiorę. Jedynie do punktu D mogę spróbować, gdyż jest naprawdę niedaleko. Jednakże też mam dosyć kawałek, do niego kawałek, więc ta druga część let's playa trochę nudna. Można wyłączyć, nie będę się gniewał naprawdę, gdyż na pewno mam nadzieję, że <clears throat> pierwsza przynajmniej część wam się podobała. Naprawdę kosiłem ich równo i bardzo, bardzo gęsto trup się ścielił, słał. Ale widzę, że też jest nieźle, tutaj też mogę coś ugrać. Ktoś tam nawala. No i dostał, dostał, ale niestety nie został zabity. Spróbuję go ustrzelić, bo naprawdę chyba, że ten koleś mnie ubiegnie i raczej mnie ubiegnie i bardzo dobrze z jego strony, że poszedł na tego kolesia. Tak jest, asysta została przyznana. Bardzo przyjemnie i miło. Ostatnio też obserwowałem właśnie, jakby to na nowo renderować filmy, by tyle nie zajmowały. Wymyśliłem nowe jakieś sposoby na to renderowanie, jednakże jest to gorsza jakość, gorszy po prostu styl tego wideo, nie jest w HD, to jest najgorsze, że to HD nie jest takie pełne. Teraz planuję zrobić coś takiego, że <clears throat> te filmy rzeczywiście będą miały mniej, zajmowały będą mniej miejsca, będą Troszkę w gorszej jakości, ale jeszcze to nie jest taka straszna. Ta jakość nie jest taka straszna, strasznie pogorszona. Mam nadzieję, że to jest najlepszy kompromis <clears throat> do uzyskania w tym momencie. 3-2, więc się odkułem. Można powiedzieć, że się w jakimś stopniu odkułem. Tutaj jeszcze widzimy, że tam się zabijają, ale jednakże nie udało mi się już nikogo ustrzelić. Dobra. Nie ma się co pieklić. Tam lata samolot. Tutaj nic nie lata. Bardzo dobrze, że nic nie lata, ponieważ to coś nas może ustrzelić. A jednak i to jak nisko. Słuchaj ta. Gdzie mi tu, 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 gdzie mi tu? Parę razy dostał, ale urwali. Zabiłem kolesia. No dobra, tam leżeć, tam leżeć, leżeć, leżeć. Może mi się uda. Aj, nie udało mi się, a tak myślałem, miałem nadzieję, że ustrzelę kogoś jeszcze. Kurczę, kurczę, paka, straciliśmy lotnisko bardzo, bardzo niedobrze, bardzo nieprzyzwoicie. Tutaj koleś kampi, no, nareszcie. Dostałem holograficzny do tego zacnej broni M60E4. Uuu, człowieku, co ty tutaj robisz? Przygwożdżenie. Dostałem, dobra, przeładuj mnie, spróbujmy przeładować. I tak to jest. Dobra. Naprawdę dzisiaj mógłbym do was rozmawiać bardzo, bardzo długo, gdyż bardzo dużo mi to sprawia przyjemność, jednak nie mam na tyle miejsca na dysku ani nic. Więc bodajże będę musiał już kończyć ten zacny, bardzo fajny let's play. Mam nadzieję, że wam się to podobało, ta bardzo fajna rozgrywka na... Boże, co ja robię? Ta bardzo fajna rozgrywka na wyspie... Jak to się wyspa nazywa? Wyspa Wake, tak jest. Bardzo fajna rozgrywka na wyspie Wake, która jest naprawdę fajna, jest naprawdę ciekawa. No i tak to jest. Jeszcze czekajcie, zaraz mu napiszę, że będzie na let's playu. Tutaj powiedzmy, że tak, tutaj jest czołg, więc na pewno się jeszcze nim przejedziemy. Powiedzmy, że to jest moje ostatnie życie i się będę z wami na pewno żegnał. Henryk jest online, bardzo miło. Jedziemy, jedziemy w poszukiwaniu potencjalnego killa, potencjalnego morderstwa, potencjalnego umilacza. Dobra, wszystko mamy przyjęte, nie ma co rozwalać, nie ma co zajmować, bo wszystko jest naprawdę mocno, mocno poturbowane. Z ich strony oczywiście, my mamy wszystko pod kontrolą i to jest naprawdę bardzo miłe. <clears throat> Z Battlefielda nagrywa mi się najlepiej, co widać, co słychać, co czuć, co jest naprawdę bardzo pozytywne. Tutaj stoi wrak, albo i nie wrak, albo wrak, nie wiem, co to było. Wrak. Boże, dostał czy nie dostał, ale to jest dziwne. Dobra, cofnijmy się, spróbujemy go ustrzelić. Helikopter fajnie się ustrzela w BF-ie. To jest miłe, gdy się ustrzeli helikopter, bo jest naprawdę łatwo go ustrzelić.
I dostał bardzo pięknie! Ludzie, co to było? Giń, poczwaro! Pięknie ustrzeliłem helikopter. Jak widzicie, chcieć to znaczy móc, chcieć to móc. Lecz tutaj koleś się <clears throat> z niego wydostał w ostatniej chwili. Ale niestety ładnie nie skończył, chociaż tutaj gdzieś kampi, czekajcie. Tutaj jest, tak jest, już niestety nie żyje. No więc to już jego pech, że dał się tak ładnie ustrzelić. Jak widzicie, bardzo, bardzo duży potencjał jest tego czołgu. Kurde, muszę... Wow, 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 jest drugi czołg, nie, nie może tak być. A, co ty robisz, czołgu? Ja chcę cię rozwalić. No nie, zabił mnie. No nic, ja się będę z wami żegnał. Dziękuję wam bardzo serdecznie za te wspólnie spędzone chwile. Świetnie mi się nagrywa, świetnie mi się gra, świetnie mi się z wami rozmawia. Pozdrowienka dla was, pozdrowienka dla tych ludzi, którzy są ze mną teraz na serwerze, czyli dla Lukaska 098, dziwny nick, i Drylo XD, jego znam już dawno. Dziękuję wam, pozdrowienka także dla Adira i Miksyra. Cześć!